Rezultatu. 14 maja żołnierze Piłsudskiego odbijają gmach Ministerstwa Spraw Wojskowych, docierają posiłki z Wilna, Pińczowa i Zamościa. Żołnierze Piłsudskiego przejmują kontrolę nad lotniskiem na Polu Mokotowskim. Rząd i prezydent, widząc, że lada moment wojska rządowe utracą Belweder, wycofują się z Belwederu. O 17:15 Belweder zajmują patrole Piłsudskiego. Bój o stolicę zakończył się zwycięstwem zamachowców. O 17:30 dochodzi do dramatycznych rozmów w Wilanowie. Historyk Władysław Pobóg-Malinowski tak relacjonuje przebieg wydarzeń w dawnej rezydencji Sobieskiego. Generał Rozwadowski, psychicznie złamany i niezdolny już do jakiejkolwiek decyzji, przekazał dowództwo pułkownikowi Władysławowi Andersowi. Prezydent zwołał natychmiast Radę Ministrów, stawiając przed nią pytanie, czy należy prowadzić walkę dalej, czy też jej poniechać. Witos żądał kategorycznie natychmiastowej kapitulacji. Większość gabinetu straciła już głowę. Była w stanie popłochu, niemal niezdolna do myślenia. Prawicowa część rządu ze Stanisławem Grabskim na czele wahała się. Wojskowi jednak w większości swej domagali się kategorycznie, nawet gwałtownie, prowadzenia walki aż do pełnego zwycięstwa. Żądając nawet przeniesienia do Poznania prezydentury i rządu. Doszło do gwałtownych starć. Jeszcze i w tej tragicznej chwili odżywała się ślepa zawziętość, może nawet silniejsza niż dotąd, wskutek lęku przed osobistą odpowiedzialnością. Podpierały ją rachuby na pomyślny zwrot z chwilą wprowadzenia do akcji pułków nadciągających z Wielkopolski i Pomorza. Padły nawet słowa, iż honor żołnierski bić się każe do upadłego. Tonęły w tej wrzawie słabsze głosy rozsądku, głosy tych, którzy w dalszej walce nie widzieli ani sensu, ani szans. I ostrzegali przed zewnętrznym, sowieckim niebezpieczeństwem w razie przerodzenia się konfliktu w wojnę domową. Większość wojskowych była jednak głucha i na ten argument. Spory przeciął prezydent, znękany, blady, postarzały w ciągu tych dni o wiele lat. Oświadczył stanowczo. Cytat. Wiem, co się dzieje w waszych duszach, ale ja nie chcę dalszego rozlewu bratniej krwi. Rozkazuję wam natychmiast przerwać walkę. Wolę, by Polska była przez 10 lat pod rządami Piłsudskiego, niż przez 100 lat w niewoli sowieckiej. I tu prezydent Wojciechowski okazał się prawdziwym mężem stanu. Rzeczywiście była wtedy groźba rozlania się konfliktu na cały kraj. Jest bardzo prawdopodobne, że Piłsudski wygrałby tą wojnę domową, ale mogłoby to trwać jeszcze długie tygodnie. Zginęłoby wiele osób. Sytuacja w państwie polskim by się zdestabilizowała.
Po decyzji prezydenta Witos złożył podanie o dymisję. Prezydent zaś za pośrednictwem księdza prałata Tokarzewskiego zwrócił się do Piłsudskiego z listowną prośbą o przerwanie walki, zawiadamiając go jednocześnie, iż postanowił abdykować i ma zamiar udać się na razie z Wilanowa do Spały. Piłsudski odpowiedział na to gestem kurtuazji, nie tylko prezydentowi ułatwiając wszystkie jego sprawy osobiste, ale i ministrom z gabinetu Witosa, zapewniając swobodny i bezpieczny powrót do Warszawy. Tak więc wieczorem 14 maja zamach majowy zakończył się sukcesem. Piłsudski obalił legalne władze II Rzeczpospolitej, prezydenta Wojciechowskiego i premiera Witosa. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.